Pieśń świętojańska o Sobótce. Jan Kochanowski. Gdy słońce raka zagrzewa, a słowik więcej nie śpiewa, Sobótkę jako czas niesie, zapalono w czarnym lesie. Tam goście, tam i domowi sypali się ku ogniowi. Bąki zaraz troje grały, a sady się sprzeciwiały. Siedli wszyscy na murawie. Potem stało sześć par prawie dziewek jednako ubranych i belicą przepasanych. Wszystkie śpiewać nauczone, w tańcu także niezganione, więc koleją zaczynały, a pierwszej tak począć dały. Panna pierwsza. Siostry, ogień napalono i placu nam postąpiono, czemu sobie rąk nie damy, a z połem nie zaśpiewamy? Piękna nocy, życz pogody, broń wiatrów i nagłej wody. Dziś przyszedł czas, że na dworze mamy czekać rannej zorze. Tak to matki nam podały, same także z drugich miały, że na dzień świętego Jana zawżdy Sobótka palana. Dzieci rady mej słuchajcie, ojcowski rząd zachowajcie, święto niechaj świętem będzie, tak bywało przedtem wszędzie. Święta przedtem ludzie czcili, a przed się wszystko zrobili, a ziemia hojnie rodziła, bo pobożność Bogu miła. Dziś bez przestanku pracuję i dniom świętym nie folguję. Więc też tylko zarabiamy, ale przed się nic nie mamy. Albo nas grady porażą, albo zbytnie ciepła każą, co rok słabsze urodzaje, a zła drogość za tym wstaje. Pracuj we dnie, pracuj w nocy, późno bez pańskiej pomocy. Boga, dzieci, Boga trzeba, kto chce syt być swego chleba. Dlatego my wszystko włóżmy, a z sobą sami nie trwóżmy. Wrócąć się i dobre lata, jeszczeć nie tu koniec świata. A teraz ten wieczór sławny święćmy jako zwyczaj dawny, niecąc ognie do świtania. Nie bez pieśni, nie bez grania. Panna druga. To moja największa wada, że tańcuję barzo rada. Powiedzcież mi, me sąsiady, jest tu która bez tej wady?
Wszytkimi się uśmiechacie, podobno ze mną trzymacie. Postępujmyż tedy krokiem, aleć nie masz jako skokiem. Skokiem taniec nasnadniejszy, a tym jeszcze pochopniejszy, kiedy w bęben przybijają, same nogi prawie drgają. Teraz masz czas, umiesz lico, mój nadobny bęben nico? Wszytka tu wieś siedzi w koło, a w pośrodku samo czoło, żeby też tu ta nie była, która twemu sercu miła. Każesz li wierzyć będziemy, aleć insze rozumiemy. Pomóż oto dobrej rzeczy, a nasz taniec miej na pieczy. Owa najdziesz i w tym rzędzie, coś za wszytki płatna będzie. Ja się nie umiem frasować, toż radzę drugim zachować, bo w trosce człowiek zgrzybieje pierwej, niż się sam spodzieje. Ale gdzie dobra myśl płuży, tam i zdrowie lepiej służy, a choć drugi zajdzie w lata, i tak on ujdzie za swata. Za mną, za mną piękne koło, opiewając mi wesoło, a ty się czuj, czyja kolej, nie masz li mnie wydać wolej. Panna trzecia. Za mną, za mną piękne koło, opiewając mi wesoło, czuję się, że moja kolej, a ja nie mam wydać wolej. Sam ze wszystkiego stworzenia człowiek ma śmiech z przyrodzenia. Inszy wszelaki zwierz niemy nie śmieje się, jako chcemy. Nie ma w swym szaleństwie miary, kto gardzi pańskiemi dary. A bodaj miał płakać siła, komu dobra myśl niemiła. Śmiejmy się, czy nie masz czemu? Śmiejmy się przynajmniej temu, że, nie mówiąc nic trefnego, chcę po was śmiechu śmiesznego. Wystąp ty, coś ciągnął kota, a puść się na chwilę płota, uchowa cię dziś Bóg szkody, bo tu opodal do wody ciągnie go drugi na suszy, tobie trzeba aż po uszy. Nie Boże mój, kto cię zbłaźnił, żeś tak srogie zwierzę draźnił? Nie znasz ludzi, co przed kotem pierzchają największym błotem? A na jego głos straszliwy ledwe drugi będzie żywy.
Głaszcz na nim, jako chcesz, skórę, on przeć się ogonem wzgórę. Zły z nim pokój, gorsza zwada, jeszcze i dziś strach sąsiada. Czasem też i z dachu spadnie, a przeć się na nogi padnie i chłop foremniejszy bywa, gdzie kot we łbie przemieszkiwa. A to jako w nim szacować, że umie i praktykować? A to tak wieszcza bestyja, że się zawżdy na deszcz myja. Więc łowiec niepospolity, a w swych sprawach dziwnie skryty. K temu rzadko usnie w nocy, ale ufa zawżdy mocy. Kocie, wszytko to do czasu, strzeż wilka wyszczekać z lasu, a może być i w tym stadzie, co już myśli o zakładzie. Panna czwarta. Komum ja kwiateczki rwała, a ten wianek gotowała? Tobie, miły, nie inszemu, któryś sam mił sercu memu. Włóż na piękną głowę twoję tę rozkwitłą pracę moję, a mnie samę na sercu miej. Toż i o mnie sam rozumiej. Żadna chwila ta nie była, żebych cię z myśli spuściła. I sen mnie pracę nie zbawi, śpię, a myślę, by na jawi. Tę nadzieję mam o tobie, że mnie też masz za co sobie, ani wzgardzisz chucią moją, ale mi ją oddasz swoją. Tego zataić nie mogę, co mi w sercu czyni trwogę. Wszytki tu wzrok ostry mają i co piękne, dobrze znają. Przebóg, siostry, o to proszę, niech tej krzywdy nie odnoszę, bo mnie która w to tknąć miała, o com się ja utroskała. O wszelaką inszą szkodę łacno przyzwolę na zgodę, ale kto mię w miłość ruszy, wiecznie będzie krzyw mej duszy. Panna szósta. Gorące dni nastawają, suche role się padają. Polny świerszcz, co głosu staje, gwałtownemu słońcu łaje. Już mdłe bydło szuka cienia i ciekącego strumienia, i pasterze, chodząc za niem, budzą lasy swoim graniem.
Żyto się w polu dostawa i swoją barwą znać dawa, iż już niedaleko żniwo. Miej się do sierpa, co żywo. Sierpa trzeba o ziminie, kosa się zejdzie jarzynie, a wy, młodszy, noście snopy, drudzy układajcie w kopy. Gospodarzu nasz wybrany, ty masz mieć wieniec kłosiany. Gdy w ostatek zboża zatnie, krzywa kosa już ostatnie. A kiedy z pola zbierzemy, tam dopiero odpoczniemy. Dołożywszy z wierzchem wroga, już więc dzieci, jedno Boga. W ten czas, gościu, bywaj u mnie, kiedy wszystko najdziesz w gumnie, a jeśli ty rad odkładasz, mnie do siebie drogę zadasz. Panna dziesiąta. Oba u ciebie, mój miły, me prośby ważne nie były. Próżnom ja łzy wylewała i żałośnie narzekała. Przedsięś ty w swą drogę jechał, a mnieś nieszczęsnej zaniechał w ciężkim żalu, w którym muszę wiecznie trapić moją duszę. Bodaj wszystkich mąk skosztował, kto naprzód wojsko szykował i wynalazł swoją głową strzelbę srogą piorunową. Jakie ludzkie głupie sprawy szukać śmierci przez bój krwawy, a ona i tak człowieczy upad ma na dobrej pieczy. Przynajmniej by mi w potrzebie wolno stanąć wedla ciebie. Przywykła bych i ja zbroi, bodaj przepadł, kto się boi. Jednak ty tak chciej być śmiałym, jakoby się wrócił całym, a nie daj umrzeć mnie smutnej w płaczu i w trosce okrutnej. A wiarę coś mi ślubował pomnij, abyś przy tym chował. Tę mi przynieś, a sam siebie. Dalej nie chcę nic od ciebie. Panna dwunasta. Wsi spokojna, wsi wesoła, który głos twej chwale zdoła, kto twe wczasy, kto pożytki, może wspomnieć zaraz wszytki? Człowiek w twej pieczy uczciwie, bez wszelakiej lichwy żywie, pobożne jego staranie i bezpieczne nabywanie. Inszy się ciągną przy dworze albo żeglują przez morze, gdzie człowieka wicher pędzi, a śmierć bliżej niż na piędzi.
Najdzież kto w płat języka dawa, a radę na funt przedawa. Krwią drudzy zysk oblewają, gardła na to odważają. Oracz pługiem zażnie w ziemię, stąd i siebie, i swe plemię, stąd roczną cielać i wszytek opatruje swój dobytek. Jemu sady obradzają, jemu pszczoły miód dawają. Nań przychodzi z owiec wełna i zagroda jagniąt pełna. On łąki, on pola kosi, a do gumna wszytko nosi. Skoro też siew odprawiemy, komin w koło obsiędziemy. Tam już pieśni rozmaite, tam będą gadki pokryte, tam trefne plęsy z ukłony, tam i cenar, tam i goniony. A gospodarz, wziąwszy siatkę, idzie mrokiem na usadkę albo sidła stawia w lesie, jednak zawżdy co przyniesie. W rzece ma gęste więcierze, czasem wędą ryby bierze, a rozliczni ptacy wkoło ozywają się wesoło. Stada i grają przy wodzie, a sam pasterz, siedząc w chłodzie, gra w piszczałkę proste pieśni, a faunowie skaczą leśni. Za tym sprzętna gospodyni o wieczerzej pilność czyni, mając doma ten dostatek, że się obejdzie bez jatek. Ona sama bydło liczy, kiedy z pola idąc ryczy, ona i spuszczać pomoże, męża wzmaga jako może. A niedorośli wnukowie, chyląc się ku starszej głowie, wykną przestawać na male, wstyd i cnotę chować wcale. Dzień tu, ale jasne zorze zapadłyby znowu w morze, niżby mój głos wyrzekł wszytki wieśne wczasy i pożytki.